Siemaneczko, ziomeczki, zapraszam was na mój kanał Ziomki. Dzisiaj gramy w GTA 5.
I jeszcze na kanał Steve Games i towarzysz. No. Ja już się zamykam.
Dobra, właśnie będziemy robić stanty. Idę właśnie, biorę motor.
Humor.
No gdzie to?
Nie wiem.
Jak to się pisało?
Rocket.
No gdzie to? No gówno się nie zespoiła się. No gdzie to?
Rocket. R O C K E. Ale to musisz chyba wyjść z auta.
O, mam. Dobra. I lecimy robić stanty. Będziemy w górach będziemy robić stanty. Właśnie po stantach zdobędziemy ładne auto. I będziemy zaczynać później wyścigi z jakimiś autami. Lub będziemy sobie jeździć po mapie. I będziemy sobie jeździć, będziemy <laughs> wjeżdżać w innych ludzi. Dobra, zaznaczam górę. Góry. Tu będzie chyba idealnie. Dobra, tam jedziemy. No pięknie. Nienawidzę tej budki zawsze. Zawsze jak gram w grę GTA, to zawsze jak jestem tutaj, to muszę wjechać w tą budkę, bo zrespi mi się znikąd. Ja tu omijam jakichś ludzi. I chcę, o! I właśnie chciałam to wreszcie zobaczyć, bo to jest właśnie ten taki tor, można powiedzieć, i po schodach chciałam sobie pojeździć kiedyś. Czy koncert tu jest? A nie, co to kur... I to jeżdżę na jednym kole. Tak właśnie, tutaj policja mnie o byle gówno. Jak wyjmę broń przy nikim, to i tak policja mnie tak jakby będzie gonić. W sumie zawsze mnie goni, jak nawet...
Jezus,
Nawet jak mi jakiś... Jak prawie wjadę w jakiegoś człowieka, to od razu ktoś dzwoni na policję i tyle.
prawie mi telefon na podłogę spadł.
Dobra, jedziemy do tych gór. I się już nie mogę doczekać, gdy będziemy mieli te stanty właśnie.
<laughs> Czajnik.
Mój kolega tam coś robi. Oglądasz? Oglądasz. Właśnie. Jedziemy w te góry. I właśnie widzimy się, jak będziemy w tych górach. Kliknąłem F8 raz. Zapauzowane? Bartek.
Co?
Zapauzowałem F8 raz. Raz kliknąłem. Zapauzowane?
Nie F8, tylko 8 zwykłe. 8.
8. Ale po co?
Bo chcę właśnie, żeby już był w górach. Wiesz co mam.
A no to jedź na górę.
No, tylko powiem. Elo. Ty w tą ósemkę i jadę do gór. Zwykłą ósemkę. Jedziemy w góry. Co nie widzę? I jak chcecie, to możecie polajkować mnie. Jak coś, to ja nie zmuszam. Tylko jak chcecie. To wasza decyzja, nie moja. I zapraszam was na mojego kolegi kanał Steve Games. Zapraszam. Filmy będą wchodzić co 2 dni o godzinie 14 lub 16. Będzie GTA lub będzie Stumble Guys lub Minecraft. Dobra, jedziemy. Jedziemy na jednym kole. Dobra. Już chyba zaraz będziemy. Już jesteśmy w sumie.
A masz ten?
No.
Nagrywa się?
No nie wiem. Zobacz.
Daj!
Daj to chiński wydawca jaj.
<laughs> Faktycznie.
Nagrywa się?
Dupa strzały.
No.
Ciągle się nagrywało.
Aha.
No ale to chcę, żeby się nadal nagrywało, czy nie?
Dobra, niech się nagrywa. Dobra. Sorry, niestety pomyliło mi się i nie mogłem zapauzować. Nie wiem czemu, ale kliknąłem dobry przycisk.
No.
I właśnie będę robił z tamtym, z góry. Będę wjeżdżał, będę skakał. Tylko muszę tu wjechać. No ja nie wierzę. Pół serca.
Ci.
Dobra, gdzie ten motor? Prawie mnie to zabiło. Faktycznie. Gdzie ten motor? Aha, motor wyparował. Co się pisało, pamiętasz?
I Bartek, jak to się pisało?
Ale co?
Wiesz, na motor.
Rocket.
R, O, C, K, E, E. Dobra. Mam motor.
Górski.
No zwykły. Kask się ubiorę. Kask se ubrałem. I wjeżdżam na samą górę. I będę zjeżdżał z niej. I będę skakał. No. Dobra. O kurczę.
Cicho.
I będę potem jechał na tamtą górę. Mi się wydaje, że chyba stąd będzie lepiej widać.
Mister Kebabycha.
Piękny, piękny Los Santos.
Adgyros. Sushi.
Jedziemy.
Cebulson.
Bartek, cicho.
<laughs>
Z tej górki się dziwnie jeździ.
Tortilsis. Przestań.
Najgorsze to może być. Chyba wiecie, o co kaman, chłopaki. Jak coś, to teraz biorę moje auto i jedziemy. A jak się pisało na auto, Bartek?
Komet.
Komet.
Co ty zrobiłeś?
A zginąłem.
Mister Kebabycha.
Muszę zdobyć wóz strażaczki.
Ej, dobra, ale to już chyba będzie koniec tego odcinka. Bo on chyba za długo trwa już.
Dobra, widzowie. Żegnam się już z wami. No to do następnego. Elo!
F12.